Siemanko, siemanko, to jest Kapturnik i witam was chyba w 84. Podkreślam chyba, bo nie jestem pewny. Serii Reaction. I ogólnie co ciekawe, powoli zbliża się już rok, od kiedy rozpocząłem tę serię. Może nie na tym kanale, ale ogólnie, kiedy rozpocząłem tę serię. Bo jako takie oficjalne rozpoczęcie to w zasadzie jest 30. Znaczy nie liczę live'a, bo live to tam było takie... No, bardziej liczę od odcinka, co gdyby Polska odzyskała boku Napoleona, czy rozpoczynający tą MP trylogię Polski Orzeł. Nieważne. Przestroga. Kolejny 20-minutowy ponad odcinek, gdzie na miniaturce była flaga połączenia komuny z USA. O właśnie, o Jezus Maria. Trzeba iść po swoje. Co tu się dzieje? Tak znikąd. Żeby osiągnąć wymarzony cel. Teraz te słowa nabierają zupełnie innego znaczenia. O co tu chodzi? Widzisz, Ameryko, twój czas dobiegł końca. Komunistyczne Stany Ameryki, halo! To jest. Wybije twoja czarna godzina. O co tu chodzi? Dlaczego wy to w ogóle robicie? Ja zrobiłem nie tak. Przez ciebie nasz brat, komunistyczni Niemcy, prawie poległ. Prawie. Ale w końcu udało nam się z nim wygrać. O co wam chodzi, co? Po prostu śmieszny kapitalizm nie działa. Poddaj się, ja nie wyrządzimy nikomu krzywdy. W snach. Nigdy się nie poddam. Uj, uj. W końcu muszę walczyć o wolny świat. Uj, uj. Gdybyś wtedy nie popełnił tego błędu. Świat byłby o wiele lepszym miejscem niż teraz. Podzielonym strasznie mocno. Stany, pomóc wam tam, czy sobie poradzicie? Daj mi spokój, to jest moja wojna. Ja muszę zwyciężyć nad tymi komunistami. USA, daj sobie pomóc. W sumie fakt, musisz sobie pomóc. Nie Kanado. Wybacz, ale możliwe, że przyjmę twoją pomoc, gdy dopiero będę ją potrzebował. Obecnie nie ma takiej potrzeby. Obecnie to on też dostaje nieźle po tyłku, a mimo to nie chce sobie przyjąć pomocy. Chociaż no i tak mnie zastanawiają te komunistyczne Stany Ameryki. Co tam wybuchło? Co się stało? Halo? A czekaj! Możliwe, że ten... To nie tak, że... Nie wiem, o co chodzi. Kompletnie. Jakby próbowałem znaleźć jakąś teorię, ale nie mam kompletnie pomysłu, o co tu chodzi.
Abyś nie żałował tego, Ameryko. Jak komuna tu przejmie rządy, to będzie naprawdę przegwizdane. A na to wygląda, bo komuna dalej idzie do przodu. Hahaha. Pięknie się składa. Niedługo wygramy, nie sądzisz, USA? Nigdy nie wygracie. Czy ja tego dopilnuję, żeby każdy z was się palił? Ciekawe jak. Jest tylko jedno państwo na tym świecie, które z twojej intelligencji chciało ci pomóc. Kanada. To odrzuciłeś to wsparcie. No wie. Myślisz, że co? Dostaniesz wsparcie od Chin lub Japonii? Od nikogo nie chcę żadnego wsparcia. Zabiję ciebie samego. Czy ja tego dopilnuję? Zobaczymy. Skoro tak odważnie o mnie mówisz, to proszę, pokaż, co potrafisz zrobić. Przebiję cokolwiek? Coś tam przebił. Cholera jasna. Ja nie mogę tak dłużej stać. Muszę coś zrobić. Nie pomagaj mu. On cię zabił prawie pod koniec trzeciej wojny światowej. Chcesz jeszcze mu pomagać? Nie widzisz przecież tego, że on nie ma sumienia? Nie obchodzą mnie wydarzenia z przeszłości. Jeśli komuniści dostaną się do władzy w Ameryce, jakakolwiek nadzieja na odrodzenie NATO zostanie zabita. O jest, no tak. No wiesz, wrogiem komunistów będzie Rosja. Władze będą decydować o to, kto zdobędzie większe wpływy na świecie. Chcesz pozwolić na podział świata na dwie strony? Tak jak to było wcześniej? Stronę rosyjską i komunistyczną? Jakbyś nie zauważył, obecnie tak jest świat podzielony. Rosja ma wpływy prawie na każdym kontynencie. Obecnie jedynie zamiast komunistów są resztki państw Organizacji Wolnego Świata. Nie wiem, jak ty możesz tak mówić. Meksyk coś dziwnie odwala. O, USA coś sobie coś daje radę. No zobacz, zdechły komunista. Z dnia na dzień twoje pseudo państwo zaczyna upadać. Może i tak, ale kogo to obchodzi? Obchodzi. Odrodzenie już nadchodzi. Ciekawe, z czego chcesz się odrodzić? Z niczego chyba. Kto powiedział, że ja walczyłem całą swoją dostępną armią? Co? Poza tym, ty nie wiesz, z kim tak naprawdę zadarłeś. No ale wiem, z kim zadarłem. Z życiowym nieudacznikiem, który poszukuje swoich 5 minut w życiu.
<laughs> Żebyś się nie przeliczył czasem. Walcz, a nie gadasz niepotrzebnie. To jest dość untypical situation. Oj, wdarli się. Czyli tak będziecie ze mną walczyć? Jak widać, nie wysyłacie całej armii. Dobrze, w takim razie również się czymś pochwalę. Bronią chemiczną? Czy czym? Halo? Uh-oh. Jaki gwint się umacniasz na brzegach? Prędzej czy później je podbiję, tak samo jak twoje całe państwo. Mówisz, że nie mam pojęcia, jak ty walczysz. Więc dlaczego ja mam ci cokolwiek zdradzać? <laughs> Czy to jakiś plan sprytny? Czy to jakiś plan sprytny? Rozumiem. I tak to nic nie pomoże. Pytanie, czy na pewno nic nie pomoże. Zobaczymy. Jeszcze się o tym przekonamy. Póki co się wdzierają. Ameryko, na pewno nie potrzebujesz mojego wsparcia? Tak jakby no, nie mogę pozwolić, żeby komuniści dostali się do władzy. Spokojnie, Kanado. Wszystko mam pod kontrolą. No widać, jak ma pod kontrolą. Komuniści są w stanie zajmować linii brzegowej, to ich wykończy. Właśnie. Co planujesz z tym, że bronisz tylko brzegi? Nie mogę jeszcze powiedzieć, bo nie jestem pewien, czy to zrealizuję. No w sumie. Jak wszystko będzie gotowe i zaplanowane, dam ci znać. No dobra, skoro tak wolisz. Powodzenia! No, dziękuję, że mnie zrozumiałeś. Okej. No tylko ruskie dalej się wdzierają, no. Halo. Ha. Czyżby mógłbym już zaczynać? Może? Skoro już przy tym jesteś, teraz może zdradzisz? Ech, dobra, bo widzę, że nie dasz mi spokoju. O co chodzi? Po prostu jestem ciekawy, dlatego jest bardzo... Dlaczego jesteś tak bardzo pewny siebie? Planuję z pełną moją armią wbić się w tereny komunistów. Przecież to nie ma sensu. Komuniści jak to wykryją, będą atakować twoje tereny bez żadnej litości. Właśnie o to mi chodzi. Chcę, żeby jak najwięcej komunistycznych żołnierzy się wymęczyło wojną. Ja wtedy zajmę ich, jadę ich od tyłu, dzieląc Amerykę komunistyczną na północ i południe. Aha, czyli... Okej. Czyli wedle zamysłu ma być tak, że tutaj coś... Czekaj, że tu się umacniają, potem wjadą tu całą siłą, czy coś? Jak? Że po prostu będą się wdzierać, a on ich wtedy przedzieli tak na pół? Coś może koło tego. Chcę, żeby jak najwięcej komunistycznych żołnierzy się męczyło wojną. Ja wtedy zajadę ich od tyłu, dzieląc Amerykę komunistyczną na północ i południe.
Nie wiem, ciekawie to wygląda ten plan. O, nie zostanie rozbity z każdej możliwej strony. Masz, a plan B? Masz jakiś plan, jeśli ten by ci się nie udał? Plan B? A po co on komu? Ja pierdzielę USA. Jesteś skrajnie nieodpowiedzialny. <laughs> Dosłownie. Bez planu B to jechać to po prostu jest samobójstwo, nie? Tak autentycznie. Dobra, lecimy. Plan A musi się udać. Nie ma, że nie. Dobra. Jeżeli plan A się nie powiedzie, planem B będzie moja pomoc. Fajnie. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Przyda się w sumie. Jakakolwiek pomoc lepsza. Niech ci będzie, skoro tak nalegasz. Liczę na ciebie. Mam nadzieję, że się nie przeliczy. I jak? No dalej się wdzierają. Matko jedyna, USA, no to poważnie. A więc to już ten moment. Powraca stara Ameryka z tego, z okresu, wiadomo. Powraca z okresu granicy, kiedy wnerwiona po prostu postanowiła wjechać to tak porządnie. Czas na wykorzystanie mojej pełnej mocy. Ty planujesz? Ty przekonasz, typie. Jesteś idiotą, że nie przewidziałeś tego ruchu z mojej strony. Zostaniesz przecięty. Dosłownie. Aha, czyli... Czekaj, czyli stąd ruszają? Tak. W ten sposób chcę podzielić. Dobra. Cholera. Nie, to się nie dzieje. O, że twoja wola walki zmalała? Najwidoczniej coś. Uważaj, żebym to ja nie osłabił twojej. Twoja śmierć będzie szybka i bezbolesna. Zaufaj mi. Co jest? O kurczę. Skoro chcesz tak się bawić, ja nie mam nic więcej życzenia. Po prostu mi ułatwiasz zadania. Odetnie... Czekaj, odetnie? Tak. Ups. Co? Zdziwiłeś się trochę, widzę. Jakim cudem zdołałeś zdobyć te tereny? Heh, nie zdradzam swoich tajemnic. Świnio. Zamorduję każdego komunistę na tym świecie. W takim razie ja wymorduję wszystkich kapitalistów, jakich tylko znam. Pierwszym będzie Ameryka. Oj, oj, oj. Kanada musi przyjść do pomocy. Uciekać stąd. Tamtąd. Tam 85% mojej armii jest. Znaleźć jak najłatwiejszą drogę ucieczki. To jest taka droga. I ta Ameryko, co się dzieje?
Kanado, użycz mi wsparcia. Nie dołączaj do wojny, tylko wyślij wsparcie na granicę naszą. Muszę uciekać wojskami, które zostały okrążone. Wiedziałem, że coś tam pójdzie nie tak. Dobra, wysyłam wsparcie. Dziękuję. Jednak jak nie uda się nimi wrócić, to pozwól, że Wesoła wkroczy do wojny. Chcę ich mordować, jak tylko potrafię. No dobrze, niech ci będzie. Dobra. Teraz w takiej sytuacji przejść na inny kontynent, no halo. Więc Amerykanie mają wojnę domową. No to wychodzi. Że tak wygląda. Nie spodziewałbym się tego. No dobra, ale po co nam to mówisz, Kanado? Kanada idzie do Japonii, oj oj. Nieźle. W końcu nie współpracujemy jeszcze oficjalnie. No ale wciąż potrzebuję ten. A to najważniejsze, nie mamy takiego zaufania po III wojnie światowej do USA. Proszę was, obiecałem Ameryce, że jej pomogę. To w czym problem? W czym? W końcu jesteś niepodległy i to ty decydujesz o swoich wojskach. No niby tak, ale ja mam naprawdę mało liczne wojsko po tej wojnie. Proszę, nie mogę pozwolić, aby komuniści doszli do władzy w Ameryce. Komuniści w Ameryce to ostatnia rzecz, jaką chciałem zobaczyć przed śmiercią. Jak widać, nie musiałem wcale długo czekać. Więc muszę temu zaradzić. Kanado, a skoro już o tym rozmawiamy, dlatego już jest półmetek. To znasz może powód niezadowolenia rozpoczęcia buntów przez amerykańskich komunistów? Nie mam zielonego pojęcia, ale z tego, co mogę się domyślać, to nachodzi mi tylko jedna myśl. USA wspierał komunistyczne Niemcy w Europie, więc komuniści w Ameryce postanowili się zbuntować. Ale dlaczego dokładnie? To niestety wam nie powiem, bo samemu nie wiem. Rozumiem. Okej, no jak będzie z tym wsparciem? Nie wiem, Kanado. Naprawdę muszę się zastanowić. Nie ufam Ameryce w takim stopniu, żeby wysłać własne wojsko do ich wojny. A ty, Chiny? Co ty o tym uważasz? Ja popieram tutaj zdanie Japonii. Oj, oj, oj. Wsparcie w wojnie domowej w Ameryce Północnej to może być strzał w kolano dla nas. Ech, proszę, zastanówcie się. Zastanówcie się, czy chcemy walczyć jako wolny świat przeciwko Rosji, czy jako niewolnicy pod czerwoną banderą. Dyskutujemy to. Najwyżej odezwij się do nas za jakiś czas. Ech, dobrze. No dobra, ale co dalej? Przecież Ameryka teraz ma przerąbane kompletnie. Wszystko jest już chyba na swoim miejscu. Myślę, że mogę zacząć operację odzyskania.
Będzie chciał się przebić tędy pewnie, bo to jest krótsza droga. A nie, on się po prostu wdziera. A. Serio w tym miejscu chcesz się przebić? No jak widzisz, się przebija. Myślałem, że mnie zaskoczysz. <laughs> No cóż. Gdzie się spodziewałeś? Od domu? Może? Że chciało ci się transportować wojsko. No dobra. Chwilowa przegrana nie oznacza kompletnego kryzysu. Weź wypowiadaj słowa z większym sensem, proszę. Nie no, wojna... Kulka w łeb. Brzmi bardziej po ludzku? Łączyli fronty, dobra, na plus. Udało się przebić. Jednak następnym problemem będzie utrzymanie tak frontu przez chociaż kilka dni. W końcu wojsko, jakie tam było, jest ogromne. Być było, w tym masz rację. Jestem ciekaw, czy nadal tacy są. Dawać, no. Co ty im zrobiłeś? Jeśli uda ci się ich odzyskać, to zobaczysz samemu. W skrócie, jesteś skończony. No nie, no. Bez jaj. Co teraz? Ej, serio? Jezu. Ty. No dalej, powiedz to. Ty psie, jak śmiesz znęcać się nad moimi ludźmi? Ja pitole. <laughs> Po co ich to wysyłałeś? Nie chcesz chyba zginąć z rąk broni chemicznej. Skazić chcesz własny teren? Broń chemiczna jest zakazana przez prawa człowieka. Pamiętaj. O jakich ty prawach mówisz? Nie pogrążaj się. Mordowałeś, torturowałeś i gwałciłeś tysiące osób. Gdzie wtedy były prawa człowieka? <laughs> To już inna droga i sytuacja. Jezu. Zabiję cię własnymi rękami. Dopilnuję tego. Tak bardzo jesteś tego pewien, to pokaż, co potrafisz. No i co dalej? Wraca do Azji? Nie. Witaj. Dziękuję, że mogłem się z tobą spotkać. Kim? Ode mnie chcesz? Ty, w zasadzie ja trochę ten. Wygląda jak połączenie z mojej serii, nie? W sensie było, że połączenie nieznanego z niewiadomym. W sensie, że w ogóle nie wiadomo kim, bo nie było ani Hannibala, ani pod nawet te nazwy kraju czy coś. Po prostu tam było pusto w takiej właśnie przestrzeni, ale jednocześnie jest ten podpis, jak było od nieznanego. W sensie, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to polecam zobaczyć w moim odcinku. Też by the way odcinek piąty można zobaczyć.
Czego ode mnie chcesz? Potrzebuję twojej pomocy. Ale od kogo? W Ameryce Północnej jest wojna domowa komunistów. W jakim państwie dokładniej? Stany Zjednoczone. <laughs> Tak się załatwili tą pomocą w Europie? Robili źle, nie będę tego ukrywał, ale musisz im pomóc. Nie możemy pozwolić, aby komuniści rozpoczęli swoje rządy w Ameryce. Racja. No ale co ja z tego będę miał? Obecnie nie widzę w tym żadnego interesu. Ale o kogo tu chodzi? A czego chcesz? To jest wiadome, nie będziecie ingerować w moje sprawy. Ruski chce prosić o pomoc w Ameryce. Ja pierdolę, nie no, ty jesteś genialna, Kanada. Ruskich, ty naprawdę chcesz prosić o pomoc? Jesteś hitem. Trochę wysoka cena. To jest jedyna rzecz, jaka mi się obecnie opłaca. Dobrze, niech będzie. Skoro deklaruję za to pełną pomoc Ameryce w wojnie, to myślę, że to będzie rozsądna wymiana. No i wszystko załatwione. Mam nadzieję tylko, że z twoim wsparciem uda się wygrać. Wygrałem trzecią wojnę światową. Mam przegrać z jakimiś komunistami? Żartuj sobie. No i co, wracamy tu. Właśnie. Cię. Zginiesz. Ameryko, opanuj teraz swoje emocje. Możesz grać na gorąco. Nie obchodzą mnie jakieś emocje. Ten idiota umrze za to śmiercią tragiczną, za to, co on zrobił z moimi ludźmi. Ameryko, jak się uspokoisz, powiem ci coś ważnego. Ech, dobra, niech ci będzie. Pozwól mi się trochę wyżyć jeszcze. Nie rób nic głupiego, proszę. Naprawdę Ameryka nie może się opanować? Postaram się. No nie no, no hit. Teraz czas na to, abyś w końcu padł na kolana. Stany dalej mówią bez sensu. Chyba na to, żebyś to ty padł. Zmieniaj moich wypowiedzi, bo jeszcze tego pożałujesz. Żałuję? Pokaż jak bardzo niby. Grabisz sobie. Tracisz się tylko po to, aby wziąć w końcu ostatni wdech. Że ja? <laughs> Nie rozmawiaj mnie. Patera na to.
I co? O, ale odbił trochę. Nadal ci mało? Proszę bardzo, nadchodzę ponownie. I znowu najazd? Tak. Trochę się odbił. Ameryko, proszę, opanuj swoje nerwy. Po co? Jedynym moim życiem celem to zmordowanie go. Masz osobę, z którą chciałbym, abyś porozmawiał. Kogo tutaj przyprowadziłeś? Wiesz, że ty jesteś jedynym, komu ufam. Mam nadzieję, że nie będziesz zły. No dobra. W takim razie, kim jest ta osoba? Ha, witaj, Ameryko. Dawno ze sobą nie rozmawialiśmy. Jakie? O niczego! O nie do czego? Spokojnie, Ameryko. Przyszedłem ci na pomoc. Mam takie wsparcie od ciebie. Wiesz, może to trochę dziwne, jak dopiero ze sobą walczyliśmy w Niemczech. Ale już wtedy widziałem w komunizmie zło. Pozwól tylko, że wytępimy to ustrojstwo z twoich terenów. Kanada z tą rozmawiała. Ile za to zapłaciła? No, ale niedużo. Wystarczy mi jedynie, że po wojnie nie będziesz się interesował moimi sprawami. Jak silne to wsparcie od ciebie będzie? Całkowite przystąpienie do wojny po twojej stronie. O Jezus, o Boże. O. Jeszcze się nie skończyła. Miał rację, w końcu znów będziemy walczyć po tej samej stronie barykady. Może miał, może nie. Kogo to dziś będzie obchodzić? Jeśli zgodzisz sobie pomóc, to uwierz mi na słowo. Miesiąc i nie będzie śladu po komunistach. Nie ma w tym żadnego haczyka? Nie, nie ma. Jest ta oferta współpracy. Ech, dobrze, niech ci będzie. Mam nadzieję, że razem wytępimy to zło. Cieszę się, że doszliśmy do porozumienia. Wsparcie ruskich dla USA to dziwne. A ja się cieszę, Ameryko, że dałeś sobie pomóc. Rosja. Oficjalnie mamy do ciebie ultimatum. Jeśli dołączysz do tej wojny, w Europie wyrządzimy ci prawdziwą masakrę. Zdecyduj się, czy dobrze robisz. Czekaj, o co tu chodzi? Wait. Bo mogła być przestroga przed tym, aby... I teraz tytuł się zgadza. To, co powiedziała w tym momencie Ameryka. Zdecyduj się, czy dobrze robisz.
To była być może przestroga właśnie przed tym, aby Rosja nie wspomagała. Bo tutaj są dwie opcje. <clears throat> Albo Rosja zignoruje Stany Ameryki i zaatakuje, się no pokona stan komunistyczny, ale wtedy zacznie się jazda w Europie, albo właśnie Rosja nie przystępuje ostatecznie do wojny, a Ameryka prawdopodobnie przegra. Nie wiadomo. Nie wiem, co mam o tym sądzić, ale zastanawia mnie to serio. I zawsze w sumie myślałem, że to chodziło o to, że coś w Ameryce się musiało dziać. Bo naprawdę te paski, które są dosłownie czy kopiuj wklej wzięte, mi po prostu powiedziały, że halo, to jest pewnie coś tego typu. Więc dobra. To było w sumie tyle, bo nic więcej tu nie ma. Nie ma co szukać. No i cóż, dzięki za obejrzenie, wiadomo co jak, gdzie, kiedy, nie będę tłumaczyć. Cóż, trzymajcie się i cześć.